Cześć widzowie, z tej strony Miłosz i dzisiaj gramy na FIRE SMP z Gabrielem.
Dzień dobry, witam tu bardzo serdecznie, właśnie ginę.
Gabriel odszedł 8000 kratek od nas i nie znalazł wioski. Więc dzisiaj nasze zadanie to znalezienie wioski.
A to nagrywasz od tego odcinek, nie?
No tak.
I zaraz będzie live, na którym będziemy ogarniali sobie pewnie jakieś itemki, będziemy kopali diamenty, ewentualnie pójdziemy do netheru po jakieś rzeczy i może nam się uda skonfrontować z Sintesem. Podać ci moje kordy?
Nie wiem. Ej, a ty na jakie kordy szedłeś?
Ja szedłem na... Kliknij sobie F3 i tam ci pokazuję pod Y, czyli pod koordynatami Y tam masz toward positive X, positive Z, negative Z
To ja idę o 90 stopni w drugą stronę. Wyjdź na chwilę.
i ja szłem na positive X. Więc ty byś mógł, więc ja,
Ja idę na Z, ale na minus Z.
czekaj, to ja też pójdę na minus Z, ale czekaj na minus Z gdzieś. Dobra, to ja też teraz idę na minus Z. Ty wiesz, jak się chodzi po tych negatywach i tego typu, czy nie?
Tak. No tak.
W sumie to jest prosta bajka, po prostu skręcasz, bo to są kierunki świata, nie?
To jest łóżko? Nie.
Ej, teraz bajka tak nagle wczoraj szukałem cały dzień, to tak gdzieś z godzinę, nie? To gadaliśmy z Sintesem o CS-ie, coś tam. I po jakichś 2 godzinach grania dalej nie było żadnej wioski, nie? My już tam gadaliśmy na kurde, na nawet tematy typu płciowe na przykład.
A znalazłeś różową owcę?
I nie. No właśnie nie, tylko czarne znajduję.
Ty, czekaj, to wioska?
Nie. Ja się nie lubię.
Ty, mam wioskę.
Ej, jaką?
Świerkową.
O, możemy nie świerkować, bo w niej jest mało miejsca.
Nie, ale jak się zepsuje wszystkie drzewa, bo mi się chce ścinać.
Ale no wiesz, ja też tam jakby no niezbyt chciałbym w takiej wiosce. Możemy w Polannej, a w Polannej jest trochę więcej miejsca. A ja mam pomysł taki bardziej na polanną wioskę, wiesz.
No ale weź, męczyłem się 5 sekund, żeby znaleźć tą wioskę.
Dobra, poszukamy może trochę dłużej. Widzowie też będą za tym chyba, żeby znaleźć trochę lepszą wioskę niż typową.
No w sumie to.
Co?
Ej, dobra, content. Zrobiony.
Ej, tu jest kolejny piesio, ale nie mam tego.
A co zrobiłeś? To co, szukamy?
No dobra.
Tej takiej polanej? Dobra. Jezu, już mam pół staka jedzenia. Chciałem sobie umierać z głodu, ja już mam pół staka jedzenia.
Ja zbieram cały czas jagody.
A ja mam, znaczy ja ci mówię, że mam pół staka tego ze świni i 16 tego takiego, no wiesz, tego z krowy. O, i właśnie widzę kolejne świnie, które podpalam i zabijam fajnie.
To ja mam koszmarny biom.
Jaki?
Śniegowy.
Jezu, ja się w ogóle to nawet już miałem Ice Spikesy. Góry Ice Spikesowe nawet miałem.
Miałeś to bagno?
Miałem bagno nawet.
Ale to takie?
Jakie bagno w sensie?
O! Psa walnąłem mi z klikiem, bo się teleportnął przy ten.
Co?
Psa mi z klikiem walnąłem. Bo się teleportnął mi przez twarz. Ej, a czy gdy będzie na śniegowej polanie, to coś się stanie?
Ale co będzie na śniegowej polanie?
No bo ja na śniegowej polanie.
I co na tej śniegowej polanie się wtedy stanie? To co ma się stać?
No jak znajdę wioskę, to mieszkamy?
Znaczy no, tam jest też mało miejsca, a ja właśnie bym wolał takie, na przykład bardziej typu, patrz, bo ja na przykład teraz wolałbym polanną tylko z jednego powodu. Ja chciałbym zrobić miasto też, nie? A potem będziemy dodawać widzów. I potem sobie nie wiem co.
No w sumie. Może nawet dzisiaj jakiegoś widza dodamy.
Ale to już na live będziemy robić.
No tak.
A dzisiaj takie głównie z Fire SMP, jakby ktoś chciał pograć na koksie, to dzisiaj raczej nie będziemy grali, ale jest możliwe.
Znaczy może będziemy, ale wątpię.
To jest Fire SMP odcinek drugi.
Ej, bo ja mam drugą wioskę, ale śniegową.
Możemy nie mieszkać w wiosce śniegowej.
Okej, tylko kowala zlutuję.
A to kowal tam jest. Jak znajdziesz jakieś diaksy, to na enchant może.
Tymczasem jeden diament.
No to się złożymy. Jeden diament, ja jeden diament, ty.
Nic nie ma.
Jak nic w sensie?
Mam dwie części najlepsze żelaznego seta dla widza. Nie, w sumie stać mnie na full żelazo. Ej, tu jest drugi kowal.
Co ty pierdzielisz? Ja już tyle krów spotkałem, że mówię ci, mam 21 skóry. Więc będzie nas stać gdzieś tak na połowę enchantu, bo teraz mam 32, bo więc zabijam krówki cały czas.
Ej, czekaj, to jest trzeci kowal? Trzeci kowal!
Co jest?
Jakie RNG?
A w którym z tych kowali było to, co nam jest potrzebne?
Dla nas nie, dla widzów tak.
Tylko czwarty kowal!
Co? Czwarty? Ej, widzowie, on bejtuje, czy... Znaczy ja i tak potem te odcinki obejrzę, bo ja oglądam przecież całe tak, no. Bo odcinki Miłosza są super.
Nie, jak znajdę piątego kowala, walę salto. 4 kowale to mój rekord dzisiaj.
Hopie, jak znajdziesz cztery kowale, to już jest taki... Jest
RMG Dreama.
jak chłop znajdzie cztery kowale na jednym odcinku, to tam nie wiem. Ale ja...
Ale w jednej wiosce.
No właśnie, ale no w jednej wiosce.
I to w śniegowej.
Jak widziałem typa, co się jarał i mu pisali wow cały czas tylko w komentarzach, bo znalazł trzy kowale w wiosce jeszcze. Mam wioskę!
Jaką? Jaką?
Kurczę, na krawędzi znalazłem.
Na krawędzi polany.
Na krawędzi polany był las świerkowy i w dodatku są dwa domy.
W lesie mogą być.
WTF, jak dwa domy są w wiosce? Co? Co?
Mogą jeszcze być tam. Ale 4 kowale to jest coś rzadkiego.
Ale... O, tymczasem znajdujesz wioskę, w której są dwa domki. I jest ona na totalnym lesie, Wiesz, tutaj nawet nie ma biomu świerkowego. Aha, sobie super, jedno drzewko świerkowe i wioska cała świerkowa. Jak ja kocham logikę Minecrafta. Aha, zapomniałem, Minecraft ma logiki.
Ale przecież Minecraft nie posiada logiki. O co ci chodzi?
W ogóle to już nawet znalazłem rzecz, o której bym sobie nigdy nie myślał, że ją znajdę.
Ej, ja idę chyba z 1000 kratek na śnieżnym biomie.
Popieja, żebym szedł 5000 kratek przez śnieżny biom.
Ej, ale jakie to są szanse, że na śniegowej wiosce znalazłem 4 kowale, a na świerkowej 0?
Na świerkowej są chyba największe szanse.
No. Ale 4 kowale na tej, na zimowej.
Ale nie wiem, mogę gadać głupoty. Czy znowu będziesz robił miniaturkę w Paincie?
Tak. Chyba. Raczej. Nie wiem. Możliwe.
A możesz się przynajmniej postarać, jak ja chciałem zrobić logo naszej ekipy na Gimpie, nie? To żebym się tak stresował, że to będzie logo, nie? Że kurde już tak, żebym się bał, że w końcu tego nie zrobię.
Nie wiem, chyba cały live będzie właśnie...
Mam nawet piątkę to.
Co?
Ej, robimy live widzowie zrobienia logo naszej ekipy.
O, statek!
Statek?
Yes, sir.
W ogóle ja nawet znalazłem portalo pod wodą, w którym były buty Feather Falling 4.
Ale to z walutą statek.
Co ten statek?
Z walutą. Nawet nie taki zły łuk.
A jest blok mchu?
Znaczy to jest właśnie bez tego jedzenia.
Kurczę. A jak znajdziemy tego, to może...
A nie, to jest z tym jedzeniem, tylko że zakopany.
Ej, a jak ktoś z nas to znajdzie tą wioskę, to można się tepnąć, czy tak niezbyt?
Nie. I nie uwierzysz, co znalazłem.
Co znalazłeś?
Creeper czekał na mnie w drzwiach.
<laughs> Ja!
To jest ten statek z tym, z mchem, tylko że zakopany, a nie chcę mi się kopać. Ja nie znam się na mapach, widzowie, więc wiecie.
Ja w ciebie wierzę.
Pozwalam.
Szkoda, że nie ma... Ej, a jak myślisz, Damian ma słowa, czy nie?
No ma.
W sumie, skoro był na razie naszym każdym live'ie, praktycznie od samego początku był, no to raczej w sumie ma.
No ma.
Mógłbyś tak zastanowić. A jak nie wiecie, kto to jest Damian, to polecam obejrzeć nasze live'y, które są zapisane i nasze wszystkie odcinki. Nie no, choć na odcinkach go raczej nie było.
No chyba, że...
Ale za niedługo nawet będziemy chyba robić konkurs, a może też na tym live'ie na zostanie się na Fire SMP.
Być może. Ej, ja chyba wiem, jak my możemy robić te losowania.
Jak znajdziesz wioskę... Jak...
Skraftujemy dropper i jeden widz to powiedzmy będzie jeden blok. Znaczy jakiś inny.
Ewentualnie możemy to zrobić z papierem, tylko że papier inaczej, ja wiem, i on się nie będzie stakował.
Papier tam.
Jestem dobry papier, kamień, nożyce. Nie, nie pytaj.
Ej, ja w dobrą stronę popłynąłem do skarbu, dopiero teraz się skapłem.
To wykop, jakby...
A ja leciałem na ślepo.
To co źle poleciał.
O nie, ten skarb będzie na samym środku oceanu.
Ej, tak szczerze? Ja bym już sobie zaczął budować najchętniej domek. Ale no musimy znaleźć tę wioskę, no. Bo bez villagerów tak trochę średnio, bo nie ma mendingów, a netherite'owych się nie opłaca robić, jak się nie ma na mendingu, na diaksowych, bo potem nie będzie się kontrolowane.
Wyjdź, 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 wyjdź.
Ej, a ty jakie masz kordy?
Już padają. 1300 minus 2000.
O, jestem od ciebie 7000 kratek.
Teraz zmniejszam trochę kordy, bo do skarbu muszę płynąć. I takie w skarbie 4 diamenty. Ja raz w statku miałem 3 diaksy.
Tak jest. Pogchamp, widzowie. No, idealnie 32 skóry.
2 diaksy. Nęczam.
Pogchamp. Pogchamp, widzowie. Teraz się będę tak powtarzał. Pogchamp, widzowie. Pogchamp, widzowie. Teraz tylko przydałoby się...
Na pustyni jestem.
No ja nie byłem na żadnym jedzeniu. Ej, a robimy tak, że na przykład się możemy raz tepnąć, czy nie?
Nie.
Czy bez takich rzeczy?
Bez. Czekaj, to jest zakopana piramida?
Ten odcinek miał być krótki, tak by the way, a on już będzie trwał gdzieś tak z 15 minut miał trwać ten odcinek.
Nie, 13 minut nagrywamy. Pustynię mam w ogóle.
No bo tam... Dobra, ty gdzie idziesz teraz?
Ja jestem na pustyni.
A idziesz na jakie? Pozytywne, negatywne i na co negatywne?
No ja idę na negatywny Z. Albo w sumie nie.
No to...
Idę na negatywne Z minus i na dodatnie X plus.
To co?
Nie.
To idziesz tak gdzieś tak po środku. Na pozytyw, na pozytyw Z idziesz, na negatyw X idziesz.
Można tak powiedzieć.
Znaczy na negatyw X i znaczy na negatyw Z idziesz i na pozytyw X idziesz.
Nie no, chyba zrobimy streama ze szukania wioski.
Jezu, ale my mamy nie farta do tych wiosek. Ej, ej, widzowie, a on nie wiem, jak myślicie, mógłby mieć chociaż tego raz tepnąć do tego, do siebie.
Nie.
Proszę, Michał.
Nie.
Widzowie, proszę, przekonajcie go. Bo chyba nie chcecie widzieć live'a, jak do 18 godzin nie będzie robionego kontentu. Proszę, widzowie. Przekonajcie go.
Chyba widzowie nie chcą, żebyśmy cheatowali.
Jedno tepnięcie to od razu takie wielkie halo. Nie wiem. Tak szczerze, giga mi się nie chce już szukać tej wioski, bo jestem w tym miejscu, gdzie byłem na samym początku, jak zaczynaliśmy streama.
Dobra. No to będzie koniec odcinka. Niestety.
Teraz?
No tak, ale live'a jeszcze nagramy.
No to pa widzowie, zaraz będzie live nagrywany, więc wiecie tam. Postaram się dojść do Miłosza.
Pa widzowie, jeśli live, znaczy jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Robię backskilla i kończymy odcinek.
Wiemy, że wy nie lubicie takich krótkich odcinków, bo nikt takich krótkich nie lubi.
Wiem, że nie klepałem się z Gabrielem, ale zrobimy to na live.
No bo no, nie, no niestety, no nie znaleźli.
Żegnam się z wami, widzowie.
My musimy mieć
Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem.
dzwonkiem i...
7 łapek do góry i 4 nowych subskrybentów. Nagrywamy Manhunta z widzami.
<laughs> Ogólnie.
Bez nich.
Ja bym się chciał powiedzieć z widzami. To pa widzowie.
Dobra. Pa.